Dzisiaj będziemy grać w arcade na kokscrafcie. Zobaczymy, jakie są tryby i czy się fajnie gra. Dobra widzowie, ja w ogóle dzisiaj jestem na Feder kliencie i zobaczymy, jakie są tryby. Paintball, rusz się albo giń, parkour, duelsy i jakiś gravity. Dobra, ja bym chyba zagrał w rusz się albo giń. Dobra, to wchodzimy. Jeszcze przed zaczęciem nie zapomnijcie zostawić lajka oraz subskrypcji, a ja już lecę do odcinka. Dobra, jesteśmy. Jest 6 na 8 osób. Dobra, jest już 8 osób i gierka się zaczyna. Polowanie. Pokonaj innych graczy. Trzeba się ciągle ruszać chyba. Kurde, przegrałem. Ale widzimy się już w kolejnej rundzie. Dobra, król wzgórza. Trzeba jak najdłużej przetrwać na górze. A i tu są takie patyki z odrzutem. Dobra, ja tu będę na kucaka. Aj, tu nic nie daje chyba. Sprawdzę coś, bo... O, tu też się liczy. Dobra, no to tu będę. Aha, bo ja się miałem ruszać. Zapomniałem. <laughs> No, to na tym ten tryb polega. Dobra, jesteśmy w kolejnej rundzie. Wyścig szczurów. Dobra, lecimy. Aj, bo tu jest slime, dobra. Dobra, trafiłem. Kurde, tam jest trudny skok teraz. Och, jeszcze mi zasłaniają. Dobra, nie udało mi się tego przejść. Owczy pościg. Trzeba złapać owcę. Gdzie jest owca? Gdzieś tu. Co? Gdzie jest owca? O, drugie miejsce mam. Dobra, przetestujemy sobie tryb Parkour Duels. Dobra, wchodzimy. Dobra, mamy dwie osoby. Się już gierka zaczyna. Dobra, damy hard. W sensie medium. Co to jest? A, i teraz chyba po prostu lecieć. Dobra, jest checkpoint chyba. Nie, teraz jest checkpoint. Dobra. Kolejny checkpoint. Dobra, widzowie, chyba to wygramy. Aj, trzeba doskoczyć tak. On jest dużo przed nami, tak widzę. Więc chyba nie wygramy, ale dobra. Chociaż jesteśmy na tym samym teraz. Mamy szansę to wygrać. Dobra, tutaj taki skok. Aj. Jeszcze raz. Dobra. Dobra. Dobrze mi idzie, on tam w tyle jest. Co to?
To jest bardzo trudne teraz. To ostatnie. O! Wygrałem! Wygrałem. Jest. Pierwsze miejsce. Dobra, widzowie, piszcie w komentarzach propozycje do następnych odcinków. Nie zapomnijcie zostawić lajka oraz subskrypcji z dzwonkiem. I widzimy się już w kolejnym odcinku. Siema!